Dzień z życia trenerki biznesu, edycja szkolenie. W hotelu obowiązkowo śniadanko, żebym miała siłę na cały długi dzień. Ciekawostka, nigdy nie jem w ciuchach, w których idę na szkolenie, więc potem szybko się przebieram, stylówka czek w lustrze, no i ruszam na salę szkoleniową. Podczas szkolenia w korpo zwykle nie nagrywam, więc tego Wam nie pokażę. Tutaj jedynie widoczek z okna, z sali, w której dzisiaj pracowałam. Po szkoleniu znowu spacerkiem wracam do hotelu. Dbam o to, żebym miała dużo ruchu w takie dni jak ten. Przed hotelem wyburzali kamienicę, więc mieliśmy sporo gapiów. Chwila na odświeżenie i ruszam na misję specjalną. Pojedzonko i do innego hotelu, w którym spałam w zeszłym tygodniu, bo zostawiłam w nim szczoteczkę. Na szczęście udało się ją odzyskać i do hotelu wracam okrężną drogą przez Goodluda i fabrykę Norblina, którą uwielbiam. Lody mascarpone z lemon curd były przepyszne, więc nie żałuję, że jadłam je przed kolacją. To był bardzo długi dzień, więc jestem głodna jak wilki, już mocno zmęczona, ale po kolacji siadam jeszcze do kompa, odpisuję na maile, wysyłam oferty, no i dzień kończę zwykle około dwudziestej drugiej. Takie dni jak dziś są naprawdę mocno intensywne.